Michał, ja bym chciała, żeby to bardzo mocno wybrzmiało. Te panie, twoje bohaterki poszły do lekarza, do eleganckiego gabinetu, nie gdzieś do piwnicy i zapłaciły ogromne pieniądze.
Tak, znaczy lekarzy, nawet lekarzy, bo to właściwie był jeden dystrybutor, który jednocześnie ten produkt wstrzykiwał, ale pod nim było kilkudziesięciu wyszkolonych lekarzy klinik w całej Polsce, kliniki w całej Polsce, plus kliniki, które ten produkt sprowadzały na własną rękę, pomijając ten taki ogólny kanał dystrybucji. Wszyscy ci lekarze przyrzekali i składali przysięgę lekarską, jak wiemy. I, i jak wiemy też dzisiaj, większość z nich dostawała sygnały o tych skutkach ubocznych znacznie wcześniej, czyli przez kilka miesięcy czy nawet lat nie przeszkadzało im to, że jedne pacjentki przychodzą wstrzykiwać ten żel, a inne przychodzą tego samego dnia usuwać go, bo z powodu właśnie skutków ubocznych. To, że wykonywał go lekarz, też pomagało?
Pewnie.
Dopytywałam o wszystkie możliwe y, skutki uboczne. No, niestety zostałam okłamana.
Lekarzom ufa się, ja ufam, zawsze ufałam bardzo.
Widocznie nie wiem, im zależy tylko na pieniądzach. To, to się nie może ktoś taki nazywać lekarzem, na pewno nie. Prawdziwi lekarze to są tutaj, którzy są naprawdę z sercem.
Gdzie jest jakaś moralność? Jakieś zasady? Gdzie są jakieś ludzkie, normalne odruchy? Kobiety walczą o życie.
I jak to w ogóle jest możliwe, że taki specy- specyfik jest dystrybuowany, jest sprzedawany, jest produkowany, jest podawany? Bo ja mówiąc wprost, oglądając ten reportaż, poza drastycznością obrazów, to było moje podstawowe pytanie, ale jak to jest możliwe, że w takim gabinecie lekarz podaje coś i nikt tego nie kontroluje, bo taka kobieta jest absolutnie bezbronna. Ona idzie, ufa lekarzowi i wychodzi oszpecona, okaleczona i walcząca o życie niejednokrotnie.
Skala zjawiska jest, jest olbrzymia. Ja nie, nie jestem w stanie tego określić, ale podejrzewam, że to są, że to są setki, jak nie tysiące osób w Polsce.
Czy jest szansa na pełne wyleczenie?
Sytuacja dojrzała do tego, żeby to po prostu jasno powiedzieć. Tego się nie da całkowicie usunąć. To jest niewchłanialne, to jest substancja, która nie powinna być nigdy wstrzyknięta do, do organizmu. To są doświadczenia na ludziach.